Dzień dobry, guru. Witamy w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że macie piękny dzień. Bitcoin trzyma się 63K całkiem dobrze. Wygląda na flagę byka. Może tworzyć się mała głowa i ramiona. Jest niedziela. Zwykle w niedzielę ETF-y się zamykają. Możemy zobaczyć ostry spadek. Bardzo możliwe, ale wciąż flaga byka. Mamy to wybicie i formującą się flagę. Nadal dobry wolumen. Dołącz do nas na Telegramie. Dużo dyskusji o wczorajszym ataku na BingX. Pozwolą na wypłaty, ale sprawdźcie to. Kapitalizacja rynkowa 2,2 biliona. Łączne wyświetlenia to 131 tysiąc. Możesz dołączyć na Bitcoin Price Cock Live. Indeks strachu i chciwości na 54, neutralnie. Dominacja Bitcoina 53%. Opłata funding lekko dodatnia, bardzo niska. K bonusu przy rejestracji w Bybit tym linkiem. Widać spadek wolumenu po zamknięciu ETF-ów w USA. Prawie o połowę mniejszy wolumen. Zwykle wykorzystują weekend, niedzielę do ataku na cenę bitcoina, gdy ETF-y są zamknięte. A w poniedziałek ETF-y się otwierają. Zobaczmy. Przejdziemy do wykresów Bitcoina i Ethereum. Subskrybuj, daj łapkę w górę i włącz powiadomienia. Zostaw komentarz, pytanie, flagę kraju lub ticker do analizy. Teraz przejdźmy do analizy technicznej Bitcoina. Przechodzimy do szczegółów technicznych. Uczę tego wszystkiego w kursie mistrzowskim krypto. Mamy tu duże bycze wzory. Ogromny kubek z uchem, masywny kubek z uchem. Jak uczę w kursach, kubek z uchem to potężne wybicie. Tak to działa. Mamy też flagę byka. Bot CryptoGuru z kursu krypto na jamescryptoguru.com dał niebieski sygnał kupna w lutym 2020. Nadal jest na niebieskim kupnie. Nie dał czerwonego sygnału sprzedaży. Wskaźnik Bitcoina kupił, wczoraj dał sygnał kupna. Przedwczoraj zainicjowałem kupno. Przyjrzyjmy się bliżej wykresowi dziennemu. Na wykresie dziennym pięknie rozgrywa się duży trójkąt zniżkujący na Bitcoinie. Trójkąt zniżkujący buduje napięcie, zwiększa presję i przebija się. I już nastąpiło przebicie. Zobaczmy, czy trend utrzyma się w weekend, gdy ETF-y są zamknięte. To właśnie musimy zacząć obserwować. Pojawia się już wolumen od inwestorów detalicznych. Bezpieczny poziom do wejścia w Bitcoina to nadal 61 200. Najlepiej wejść przy cofnięciu do poziomu wsparcia. Poczekałbym na takie cofnięcie. Spójrzmy na wykres 4-godzinny. Wciąż widać małą flagę byka. Na 4H nadal wygląda jak mała flaga byka, co jest formacją wzrostową.
Na 4H widzę też kończącą się odwróconą formację głowy i ramion. Cel dla ramię, głowa, ramię to 65 tysięcy. Myślę, że przed weekendem jeszcze wzrośniemy, zobaczymy. Przejdźmy do wykresu godzinowego. Jakaś główna formacja. Mamy tu rosnący kanał na Bitcoinie na wykresie godzinowym. Dla mnie to po prostu wygląda jak kanał. Nie widzę niczego innego. To nie przypomina klina wzrostowego. To po prostu wygląda jak kanał. Celowałbym w 61 2 2 na otwarcie, stop loss 64 134, take profit to cel hossy. Wszystkie te linie to cele cenowe. 72 tysiące to jeden poziom oporu. 76 tysięcy to kolejny opór. 88 tysięcy to następny opór. 105 tysięcy to kolejny opór. 160 tysięcy to jeszcze jeden opór. Mój cel hossy na październik 2025 to 269 tysięcy. Taką transakcję bym zrobił na Bitcoinie, ryzykując 787. Przy szczycie hossy ryzyko 700 dolarów da prawie 200 tysięcy dolarów bez dźwigni. Z dźwignią 10 razy byłoby to prawie 2 miliony dolarów. Taką transakcję bym zrobił, próbując złapać Bitcoina na wsparciu. Pokażę Ci moje konto. Prawie 700 tysięcy dolarów. Jeśli chcesz handlować jak ja, link jest pod filmem. Dostaniesz bonus 60 tysięcy, jeśli spełnisz wymagania handlowe. To moja główna giełda. Kurs krypto i linki są poniżej. Moje konto Bybit ma teraz 683 tysiące. Wczoraj było 686 780. Zarobiłem wczoraj 5 tysięcy. W tym tygodniu od 613 do 640. Więc w tym tygodniu zarobiłem około 43 tysiące na Bitcoinie. Uwielbiam pokazywać moje transakcje, są świetne. Sprzedałem Bitcoina po 65 czy 64, kupiłem po 57, 55 i 52. A teraz jesteśmy w transakcji, opłata funduszowa lekko dodatnia. Więc płacę niewielkie opłaty. Mój zysk z handlu Bitcoinem to teraz 42 tysiące dolarów, dokładnie 42 600. To transakcja o wartości 7,5 bitcoina. Widzieliście, jak otwierałem te transakcje. Słyszeliście, jak wszyscy mówili, co do cholery. Czemu otwierasz na 55, 57, 52? Poszło na minus. W pewnym momencie było 30K, teraz plus 32K na tej transakcji. To transakcja o wartości 430 tysięcy dolarów i jest obecnie otwarta. Oto moje aktywa. Doge 18%, USD 29%, Bitcoin 19%, MCRT 15%, Uniswap 8%, Ethereum 7% i USDT. Bitcoin lekko w górę 105, Doge lekko w górę 101, MCRT plus 1,6%, 82, Uniswap lekko w górę. Rynek stabilny. Wczoraj Ethereum skoczyło o 3,8%, co jest świetne. Portfel lekko w dół. Teraz przejdźmy do Ethereum, a potem wasze pytania. Przejdźmy do Ethereum.
Ethereum, cofnijmy się do wczoraj, przybliżmy. Zawsze zaczynaj od tygodniowego. Żółta linia to roczny trend, sięgający koniec 2022 roku, cena rosła, a potem spadła do żółtej linii trendu. Moim zdaniem to był świetny moment na wejście. Gratulacje dla tych, którzy kupili przy żółtej linii, gdy kupiłem Ethereum. Jeśli śledziłeś moje zakupy, sprawdź to. To były idealne zakupy, pozwól, że pokażę Ci moją teorię i podejście. Spójrz na moje zakupy Ethereum, przyjacielu. Dosłownie kupiłem po 2150. Widzisz, kupiłem wiele razy wszystkie dołki na Ethereum, idealne transakcje. Kupiłem dołek tutaj na Ethereum, spójrz. Kupiłem tutaj po 2093, potem sprzedałem po 2700, potem kupiłem po 2400, a następnie po 2100. Perfekcyjne transakcje na Ethereum. Gdzie otworzyłbym teraz pozycję na Ethereum? Odwrócona głowa z ramionami formuje się na Ethereum. Cel to 2700 krótkoterminowo, a potem większy trójkąt zniżkujący. Buduje się presja, 30 października byłby celem wybicia do 4700, byłby to cel, jeśli nie otworzyłeś jeszcze transakcji. Cofnąłbym to do wsparcia tutaj. Spróbuj złapać transakcję na wsparciu, otwierając na 2400 stop loss poniżej tygodniowego, rocznego, więc 2400 stop loss, 2275 take profit, 4700 ryzyka do 18 razy, ryzykując 126 na teorię, by zrobić 2624, co jest piękne. Przejdźmy do waszych komentarzy o moich kursach i innych rzeczach. Co słychać, James? Tak trzymaj, czarodzieju, jesteś Nostradamusem kryptowalut. Dziękuję. Tarla mówi. Tak trzymaj. Dobra robota, mały Nostradamusie. Wielu ludzi nazywa mnie Nostradamusem. Nasz Nostradamus znów w akcji, gdy nazwałem cel, wielu mówi mi Nostradamus. Co piękne, widać moje zyski. Kupiłem kurs, wziąłem zyski, kupiłem nowy Holy David. Jeśli nie wziąłeś kursu Crypto Master, tracisz pieniądze. Kupiłem twój kurs mistrzowski. Chcę powiedzieć, jesteś geniuszem. Kurs wart ceny. Tani jak na wiedzę, którą dajesz. Jesteś guru. Moje 2K to teraz 8K. Mam ponad milion dzięki Jamesowi. Zarobiłem to w 5 miesięcy. Kupuję dom za 2 miliony dolarów dzięki twoim filmom. Kupuję willę. Zarobiłem 500 tysięcy. I widać wiele komentarzy od ludzi. Przejdźmy do waszych pytań. 10 października nie jest w przyszłym tygodniu. Tak, 10 października. 10. Dzień dobry, Król Guru. Dzień dobry, Super Zen. Gwarantuję, że za 10 dni spadnie poniżej 60 tysięcy rynek krypto. Myślę, że jesteśmy w hossie. Zaczyna się. Zrób więcej Soul USDT. Zrobiłem to wczoraj. Dzięki. Próbuję subskrybować od miesięcy, ale YouTube blokuje. Dzięki za świetne treści. Bardzo pomocne info, doceniam cię.
Możesz powiedzieć coś o MicroStrategy, gdy Bitcoin osiągnie 80 tysięcy? Wolę inwestować w Bitcoina, nie MicroStrategy. Ale ona podąży za Bitcoinem. Myślisz, że pójdziemy wyżej, brachu? Zamknąłem pozycję SP na szczytach. Otworzę krótką na 65. Nigdy nie shortuj Bitcoina w hossie. Nigdy. Nauczyłem się tego bardzo wcześnie. Nigdy nie wiesz, kiedy Bitcoin skoczy. Jeśli grasz na spadki, możesz stracić wszystko. Dzięki, bracie, za wiedzę i energię. Dzięki, ziom. Wiesz, że prawdziwa hossa się zaczyna, gdy James robi dwa filmy dziennie. To fakt. Ekscytuję się, gdy rynek rośnie i robię więcej filmów. Dołącz do nas na Telegramie. Jest was 163 online. Ostrzegano nas wielokrotnie. Nie twoje klucze, nie twój portfel. Za dużo kapitału w łańcuchu. Dokładnie. Nie twoje klucze, nie twój portfel. Wczoraj X miał atak. Otwierają wypłaty, ale stracili 20-50 milionów. Po wieściach o zamknięciu wypłat na X nie ryzykuję więcej. Przeniosłem się na Bybit. Lepiej trzymać w zimnym portfelu. Ledger jest dobry. Bybit też jest bezpieczny. Pamiętaj, nie twoje klucze, nie twoje monety. Dołącz do mnie na X. Mam 90 500 obserwujących. Dokupuję więcej akcji Tesli. Kupiłem Teslę po 141, teraz jest po 240 i coś. MicroStrategy kupiło 7400 bitcoinów za 450 milion, po 61 700 za sztukę. Wszyscy gadają o pumpie bitcoina, a MicroStrategy kupiło go za miliard. Michael Saylor i MicroStrategy zebrali miliard na zakup bitcoinów. Czemu lider wolnego świata nie jest wśród pięciu najlepszych? Amerykanie to świetni ludzie, jak choćby Elon Musk. Czemu mamy dwóch kandydatów, których nikt nie chce? Możesz zobaczyć wszystko, co tam publikuję. To tyle, jeśli chodzi o aktualizacje rynkowe. Życzę miłego weekendu z rodziną i przyjaciółmi. Subskrybuj, daj łapkę w górę i włącz powiadomienia. Kocham Was, miłego dnia, do zobaczenia jutro.